Przygotowywałaś już się troszeczkę do matury?
E, Trochę tak, ale nie powiem, żeby było jakiś szał.
E, To może powiesz nam, e, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa?
Wow! <laughs> W tysiąc dziewięćset czternastym roku.
A kiedy się skończyła?
tysiąc dziewięćset osiemnastym.
Ojej, wyuczona koleżanka, dobra. Zdałaś egzamin. Jak będziesz wspominał y, cztery lata w B E M-ie? Czy trzy?
Cztery.
A, cztery.
Bardzo dobrze, wiele ciekawych wspomnień, mili koledzy.
Przygotowywałeś już się troszeczkę do matury?
Tak troszeczkę.
To może powiesz nam, ile to jest y, dwa plus dwa razy trzy?
Dwanaście?
Jak będziesz wspominał naszą szkołę?
Bardzo dobrze, wiele doświadczeń jak najbardziej bardzo dobrych. Yy, Z koledzy jak najbardziej, wszystko wspominam bardzo dobrze. Także
A wziąłeś się już za przygotowania do matury?
jak najbardziej staram się cały czas coś robić, ale trochę mnie to przeraża.
To może powiesz, y, w którym roku był chrzest Polski?
Chrzest Polski? dziewięćset sześćdziesiąty szósty.
O, bardzo dobrze. A kiedy zakończyła się druga wojna światowa?
Yy, tysiąc dziewięćset czterdzieści piąty.
A dokładniej miesiąc?
Maj?
Dziękuję bardzo. <laughs> Jak będziesz wspominał uczęszczanie do naszej szkoły?
No to zależy, no cztery lata no, zleciały jak diabli, więc dużo nie będę pamiętał, no ale na pewno bardzo pozytywnie.
Uczyłeś już się trochę do matury?
Nie, tam uczenie do matury to jest jakieś dwa dni przed dopiero, bo tam teraz nie opłaca się nawet.
To może powiesz nam, kiedy skończyła się druga wojna światowa?
No na pewno dawno.
Błyskotliwa odpowiedź, dziękujemy. Jak będziesz wspominał naszą szkołę?
E, Przede wszystkim bardzo dobrze, będzie mi żal tych lat, bo jednak te cztery latka, co się zżyłem z naszą klasą, także było naprawdę zajebiście.
A uczyłeś się już do matury coś?
E, Staram się cały czas, no matura to bzdura, no ale walczymy.
Dwa plus dwa razy trzy?
<laughs> dwa razy trzy to sześć plus dwa. To ile?
No, osiem.
Osiem.
Dział, dziękujemy.
Dzięki.
E, Jak wspominacie trzy lata w naszej szkole?
No fajnie. Nie powiem, Monika coś więcej.
Tak, a koleżanka?
Pozytywnie, wesoło.
A uczyłyście już się coś do matury?
Tak, oczywiście.
Staramy się bynajmniej.
Dwa plus dwa razy trzy?
dwa plus dwa razy trzy, e, osiem.
O, bardzo dobrze. A może wiecie, kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa?
E, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym.
A miesiąc, dokładna data?
pierwszego września.
Dziękuję bardzo, zdany egzamin.